Hejo widzowie! Dzisiaj nagrywamy znowu Brawl Stars, bo właśnie zaczął się nowy event B Królestwo Katany i mam już dwa Wasabi Power do Broka i do Tika. I dzisiaj chciałem z wami zrobić taki krótki opening nagród z karnetu i dwóch sushi. Tak, więc od razu przejść najpierw do karnetu. O, proszę bardzo, tutaj 1000 punktów mocy, jeden star drop, rzadki, a szkoda. Ten odcinek będzie najkrótszym chyba na moim kanale. No nie, no nie najkrótszym, nie żartuję, ale z filmów. Z filmów. Więc będziemy otwierać sushi. Tak, tutaj mam za 39 gemów, mam 42 gemy, bo wywalczyłem na bólu. Więc jesteście gotowi na opening sushi? Szybko zostawcie suba i lajka, a ja otwieram za 3, 2, 1, pyk. Otwieramy sushi. Ach, pierwszy taki słaby. Wasabi Power! Widzowie, ciekawe, jaki będzie to Wasabi Power. Piekielna, widzowie! Co tu się stało? Piekielna Wasabi Power do Finksa. Aktywuje się jego super atak, który za nim podąża. Co to jest, widzowie? Co to jest? Piekielna mocno wasabi do Finksa normalnie. Jo, jeszcze 10 kredytów do Amber. No. Mam oficjalnie pierwszą moc piekielną. Uuu, tutaj jest, pytam bardzo na Finksa. I może to przetestujmy. Tak, przetestujmy sobie to na solo showdown. Pamiętajcie, zostawcie suba i lajka, bo dobijamy do 60 subskrypcji. A na 60 subskrypcji robimy live zamiast Murder Mystery 2. Ale przejdźmy już do rzeczy. Jak to wygląda? Co jest grane? Normalnie super, super. Tak jest za mną, nie ma szans. Co to jest, widzowie? Normalnie będę niepokonany dzięki temu i będę jeszcze więcej HP zadawał. To jest fajne, że będę jeszcze więcej HP. No, dobra, idziemy z super atakiem pod sobą, widzowie. To jest OP. Normalnie tak szybko nawalam skrzynki, nawet nie muszę ładować tego super ataku, bo będzie nawet mi nie przeszkodziło, może nawet nie mogę trafić.
Super ataków, jeszcze więcej super ataków będzie tutaj. No, Tick jest teraz najbardziej OP brawlerem dzięki temu, no. Patrzcie, co tu się dzieje normalnie, nie mogę. Dobra, trzeba tą Szelkę zatrzymać, bo już nie lubię jej uciekania. W ogóle Szelka też ma mocne wasabi Nie trafiłem ją, ale trafię jeszcze. O nie, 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 nie. Dobrze, że nie ma wasabi power, bo na wasabi power strzela dookoła. Dobra, nie dostałem. Lecimy, lecimy, lecimy. Z ultem w branży. Dobra, pora ją tutaj zaskoczyć, zatrzymać i pokonać. Proszę bardzo, widzowie. To dopiero jest akcja. Zagramy sobie 5 rund. 5 rund, aby ten odcinek nie był taki króciutki i powalczymy o te 100 kredytów. Wbijamy 13 tysięcy puch. Dobrze, widzowie, 13 tysięcy puch bijemy. Cieszę się. Cieszę się z tego, widzowie, że wbijemy. Brakuje mi tylko 4 pucharki, widzowie, tylko 4. Lecimy. Widzowie, lecimy to zrobić. Lecimy. Nie ma nic złego. Lecimy, lecimy. No, dobra. Ale dobrze, że mam Legendary piekielną wasabi. Patrzcie, normalnie mogę unikać jak ten short z panem P. Jeśli jeszcze ktoś pamięta.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Tak, tak.
I like big boxes, and I cannot lie.
No tutaj nie ma nikogo, gdzie ta w ogóle poszła, ta Belle. Przy rozwalaniu, jak rozwalałem, to chyba sobie gdzieś poszło. Co tu się dzieje? Ten pan jest mocny, może być zagrożeniem dla mnie. I ten Brock jest zagrożeniem. Easy. Popcornem strzelam. No, ten gadżet z popcornem nie jest zbyt fajny. Aha. Patrzcie, co tu się dzieje. O, to też ma tą moc. Mam problemy. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Patapim. No zatrzymaj go, no. Nie mogę zrobić. Ten moc. Nie, nie udało się, widzowie. Oj, oj, oj. Plus jeden pucharek, przynajmniej plus jeden. Ale dobra, przetestujemy sobie go na innym trybie, czyli na Raju Samurajów. Na tym nowym trybie, tak. Zagrajmy sobie dzisiaj na tym trybie pierwszy raz na moim kanale. <laughs> No, dopiero co się to zaczęło. Ja byłem w Brawl Stars przed premierą nawet. Liczę premiery. Ale dobra. Lecimy.
Ja tu normalnie mój filmik zmienia się w wsparcie. Gatunek wsparcie. Ała, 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 ała. Ła, dobrze, Poko mnie leczy, Poko mnie leczy, widzowie, Poko mnie leczy. No to dobrze. To jeszcze nie, dobra, ja tak szybko atakuję, szok. Szok normalnie, jeszcze takie podwójne tu jest. Co tu się dzieje normalnie? Co zatrzymamy taki pół. Jo, widzowie! Co to była za akcja? Bym prawie normalnie tutaj dednął, ale nie dałem się, nie dałem się. Dobra, mam pojedynek ja versus Nita. Jakaś. Oj! No tutaj były jeszcze te boty. Dobrze, że Poko ma ten gadżet w ogóle, bo byłoby już źle. No kurczę, mój gadżet się zużył, niech ten Poko się lepiej uleczy. On ma Wasabi Power! A, on nie ma tego gadżetu, on ma Wasabi Power. On ma ile? Nie no, my to już wygrywamy, widzowie. To jest koniec. To już jest koniec, to już jest koniec. Co tu się dzieje z tym czymś? No nie wierzę. A niech sobie idą stąd, bo ja tu mam ważniejsze sprawy do załatwienia. O, tu też jest jakiś Finks, ale gorszy. Bo nie ma tej Legendary Wasabi Power. A raczej piekielny, co ja mówię. Ja sobie te Wasabi Power mówię, jakby były kategorie zadymiarzy. Które będzie jeszcze jakaś kategoria. Jest, zatrzymany jest! Dobrze, widzowie, udało się. Nie, widzowie, no dlaczego mnie zatrzymali? Już bym wygrał, ale dobra. Jest! Mamy zwycięstwo jak w banku normalnie. Czemu ten Poko jest gwiazdą gry? Dobra. Jeszcze raz, całe trio chcę jeszcze raz, patrzę. Colt, Poco i Finks z piekielną Wasabi Power. Uuu, wiele ludzi już tu ma Wasabi Power. 4 osoby w tej grze będą mieć Wasabi Power przy sobie. Ale my na razie skupmy się na zadaniu. Poco jest teraz mega OP dzięki temu Wasabi Power. No dobrze, tego Leona trzeba tu porwać. Tylko musimy uważać, bo Nita spawn dwa niedźwiedzie, rozumiecie? Co tu się dzieje? Wyczynia.
Co jest grane? Dobra, musimy to jak najszybciej tutaj no, załatwić. W ogóle jeszcze ult zadaje więcej, więc to mi się podoba, dobra. Jak najszybciej, abyśmy mieli prowadzenie, to zbieram. Jeszcze tutaj tego. Trzeba tu wszystko ogarnąć. Kolejny ult, jeszcze i więcej spowolnienia. Co jeszcze bardziej jest opłacalne. <laughs> Czy wy to widzieliście? Buzz tutaj sobie strzelił, ale tak go to spowolniło. Dobra, ale on... Leon pokona... Leon dednął. Czas na tą Nitę, bo już ona wkurza, ona już wkurza. Aj! Nie no, zużyłem ten gadżet na jakiegoś bota. Jakiegoś wasabi robota. Ej, trzeba uratować... Nie no, Poco jest OP, widzowie, Poco jest OP. Poco pokonujący Buzza. To jest sztos. Poco, który pokonuje Buzza. Ale to leczy, widzowie, to bardzo mocno leczy. Dobra, kolejny ulcik. Wylatuje. Nie wiem, po co to robię. Ale żeby było lepiej. Normalnie ten Buzz nie ma szans. Ten Buzz nie ma... Nie, nie. Poco, Poco, Poco. Dobrze. Co jest? Ile to leczy? Poco normalnie. Sztos tu robi. Yo. Chciałbym mieć wasabi power do Poco. Dajcie znać w komentarzach, czy by też byście chcieli mieć wasabi. <laughs> Uniknąłem ulta Buzza. To jest grane, widzowie, tutaj. O, mam najlepszą akcję, 6 killi. Okej, i oficjalnie mamy 14 tysięcy, 13 tysięcy pucharków. Mamy to, widzowie, jeszcze ten dźwięk wygranej. Patrzcie, tutaj mamy już 100 kredytów, szkoda, że tak mało. Zrobimy taki odcinek długi, że wbiję 20 tysięcy puch. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 20 tysięcy puch będę wbijał. Zobaczymy, czy mi się w ogóle uda i jak to teraz wygląda. No, pięknie to wygląda teraz. Pięknie. Ikonkę sobie zmienię na jakąś lepszą niż ta, moim zdaniem. To będzie, widzowie, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. To jest fajna ikonka, niech sobie będzie u mnie, no tu wiele ludzi ma tą ikonkę, no tutaj, patrzcie tutaj. No widzowie, no to będziemy kończyć odcinek ostatnią rundką. Tak, ostatnią rundką kończymy odcinek. Po tej rundzie będziemy już kończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zrobiliśmy taki opening. Jeszcze nawet trafiłem.
Piekielną Wasabi Power, więc cieszę się, że opening nam wyszedł. A teraz trzeba się zająć robotą pod tytułem zgarnięcie tych złotych dzwonków, cokolwiek to jest. Ale toxic jest ten Hank. Ła. No idź stąd. Edgar. Dobrze, że nie ma Wasabi Power. No i co ten Frank mi zrobi? Zobaczymy, czy ten Frank by chciał. Wow, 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 wow. XD. Czy wy to widzieliście normalnie, jaka poza, jaką pozę on zrobił, widzowie? Czy wy to widzieliście, jaka poza tu była? Uuu, śmieszne to było nawet. Śmieszny fragment dla tego odcinka, przyda się. A teraz musimy to kilka... No tak, ten Hank ma taką moc, że jak ktoś go... Jak dostanie damage na Wasabi Power, to od razu to automatycznie ultuje, więc to jest w nim OP. Szczególne, nie? Ile to jest? Co tu się dzieje? Nie. Już dobrze, dobrze, uniknę tego, uniknę, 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 uniknę. Trzeba tego pounikać, trzeba pounikać tych ataków, bo to już się robi nieznośne i ta Penny nam jak zwykle zabrała. No to musiałem to zrobić, musiałem. Chciałem to zrobić, musiałem. Zwycięstwo jak w banku. Ostatnia giereczka została rozegrana zwycięstwem, więc cieszę się, że mamy zwycięstwo na koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Ja się z wami żegnam.